My natomiast często mamy problem, i to co Państwu powtarzam, mamy problem i ten problem w zasadzie to chcemy, żeby został. Może, że jak on strasznie boli ten problem, to my idziemy gdzieś szukać pomocy, żeby tak nie bolał. Proszę księdza, ale mnie boli ten problem małżeński, osobisty tam jakiś, to mnie boli. Ale jak już się troszkę go znieczuli, to niech on już będzie. Taki przykład z Ewangelii. Pamiętacie, apostołowie płynęli kiedyś z łodzią z Jezusem i się pokłócili między sobą, posprzeczali, bo zapomnieli zabrać chleba. Tam jest napisane, że jeden bochenek mieli. Że oni nie byli na Oceanie Atlantyckim, oni byli na jeziorze Genezaret. Do jeziora, do, do brzegu było na góra parę kilometrów, to przecież by przeżyli bez chleba. A nawet ten jeden na dwunastu chłopa bochenek, no tam się kęsa weźmie. A oni się kłócą, że nie ma chleba. Jezus mówi w przenośni, czy pamiętacie, co zrobiłem, kiedy pięć tysięcy było głodnych? Ile rozmnożyłem chlebów? Ile zostało ułomków? No nie pamiętacie ciemniaki? Przepraszam, ciemniaki to już ode mnie. Nie pamiętacie? Pamiętamy. Siedem chlebów w koszy zostało. No i jeszcze nie rozumiecie? To nie jest wasz problem chleb. Waszym problem jest, problemem jest kwas Heroda, kwas faryzeuszy. Drodzy bracia i siostry, my lubimy mieć problem. Dlaczego? Żeby się nie dotknąć prawdziwego problemu. To my lubimy mieć problem taki, taki nasz eksportowy, na pokaz. By się wytłumaczyć, że ja nie ruszam, że gdyby nie ten mój problem, co ja go mam, to ludzie, ja bym normalnie w życiu, uła. Żebym ja miał innych rodziców, to ja bym normalnie, to byście o mnie w gazetach czytali. Potem wstępuję na studia, żebym ja miał chłopaka na poziomie, to ho, ho, ludzie, byście się nie spodziewali. Ma chłopaka, żeby ten mój chłopak tak bardziej par do ślubu, ale widzę, że on się miga, to jak ja bym z nim wyszła za mąż za niego, to matko. W dzienniku o tym mówią. Więc wyjdzie za niego. No żeby on był inny. Żeby on był inny, to ja normalnie bym w życiu, fu, ludzie, zlitujcie się. Potem jak już jest mężatką, żeby Kościół zezwalał na rozwody, bo mam innego kandydata. O, żeby zezwalał na rozwody, żebym ja jestem drugim. Uuu, ludzie. I zawsze mam problem. Żebym ja miał inny mikrofon, drodzy Państwo, tutaj. To ja bym wam powiedział takie kazanie, żebym ja miał więcej czasu. Dzisiaj nie miałem czasu, ale ja mam jeszcze takie myśli w głowie, ale no nie mam czasu, wybaczcie. Kłamstwo, kłamstwo, kłamstwo. Problem jest inny. Problem jest inny. I ten trędowaty pokazał, jak się z problemami działa. Po prostu się idzie, ryzykując życie. Ryzykując życie.